Często ostatnio myślę o dawnych czasach. Klimat, w których ludzie nie mieli tyle co teraz, ale byli jacyś inni i sprawniejsi w działaniu. Możecie się kurwa uspokoić? Każdy coś pierdoli, jakby się na tym znał, a nikt nie chce posłuchać. No to teraz kurwa posłuchajcie. Wiecie co robicie? Zajmujecie się jakimiś pierdołami, zamiast skupić się na konkretach. Najtwardsi goście w tej grze. Ta, taki chuj. To jest Gromda do chuja. Klub twardych skurwieli z prawdziwego zdarzenia. Właśnie dla oldschoolowców, a nie cipek, które tylko myślą o popularności i własnych rekordzikach.
Słucham?
Wszystkie federacje robią to samo. Firki to już same nie wiedzą, czego chcą.
Ten bezcenny argentyński kaktus.
A na chuj mnie ten kaktus?
My to robimy po swojemu i się tego trzymajmy. Tutaj jak kozaczysz, to wpierdol, gadasz głupoty, to wpierdol, odpierdalasz, no to wiesz, co cię czeka. Możesz się domyślać, wpierdol gwarantowany. Goat, obudź się, co się z tobą dzieje? Walczyłeś z Balboą jak równy z równym. Mistrz świata, najdłuższa walka na gołe pięści, a ty gadasz o jakimś pudzianie. Skup się na robocie.
No wiem, denerwuje mnie. Dlatego chętnie bym typa zlał.
Nie, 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 nie. Co? Ale to by nic nie dało, to by nic nie dało. Nie dałoby nic.
No to
To by nic nie dało. Tak by nic nie dało i tak.
A ty, Wasyl, tak się nie śmiej, bo czeka cię niełatwa walka. Masz zadatki na dobrego zawodnika, więc tego nie spierdol.
Spokojnie, nikogo nie lekceważę, a cel mam prosty i jasny.
Powiedzcie, co się stało z tym gościem, którego w filmach odgrywał Boguś Linda.
W imię zasad, skurwysynu.
Nie pierdolił o tym, co zrobi, tylko zrobił. No może z jednym wyjątkiem, jak zapowiadał wąsaczowi, że zabije za wszystko, co się wydarzy.
Nie żyjesz.
Błagam cię, nie strzelaj.
Co nie?
Zabawne to było.
Ale co zabawne, że ja jestem kurwa zabawny? Ale co, bawię cię? Jestem według ciebie śmieszny? Może dodam sobie czerwony nos, bo według ciebie jestem klaunem.
Spokojnie.
Co ty kurwa myślisz, że to kabaret? Nie no, żartuję. Nie zabiję cię. Przynajmniej nie dzisiaj. <laughs> No i te dzisiejsze czasy i dzisiejsze stylówki. A ty co taki różowy jesteś? A ciebie znowu ponosi? Pamiętajcie, w życiu są dwa typy facetów. Ci, co szczekają cały czas jak mały piesek, który straszy, że ugryzie. Oraz ten drugi, i jestem pewien, że właśnie w takim gronie jestem. Czyli facetów, którzy bez szczekania odgryzą łeb swojej ofierze. I na koniec, jesteśmy jednym teamem. Jeśli ktoś ma komuś coś do powiedzenia, to niech to mówi twarzą w twarz. Tylko tak, jak facet facetowi. I nie wynosimy brudów poza, bo co to jest?
Gromda 18. Królowie ulicy już 6 września. Kup pay-per-view na gromda.tv.